Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj EU10 oraz Dzień Świętego Patryka. Na początek podziękowania dla wspierających i przechodzimy już do shakesów. Mam tutaj zielony klejnot. Zielony klejnot nawiązuje oczywiście do evenciku, jaki aktualnie jest, czyli Dzień Świętego Patryka. To jest zielony kolor, tak to się kojarzy. I z tej okazji mamy oczywiście parę eventów, już wam tutaj pokazuję. Mamy goldzika, mamy event kuźni, możemy trafić epiki u hazardzisty, no i szczęśliwy dzień z tą koniczynką, czyli u hazardzisty możemy zagrać 20 razy w kostki oraz 40 razy zakręcić kołem. I to akurat bardzo mi się przyda, bo jak wiecie, ja tutaj dążę do salki na 15 poziomie. Dzisiaj jeszcze no tego nie dobiję na pewno, no chyba że strasznie mocno kostki oddadzą i tak dalej, ale zaraz to sobie sprawdzimy. I no, także takie są eventy, sobie na pewno to ogarniemy. Ale myślę, że możemy sobie zacząć od lożków. I tak, procenty sobie sprawdziłem przed chwilą. One wyglądają następująco. Także coś sobie zaczniemy i myślę, żeby zacząć z grubej rury, czyli od 13 piętra, bo tutaj 280 milionów, także giga dużo. Oprócz tego na pewno chcę zrobić strumień lawy do końca. No i potem pewnie też coś z tych łatwiejszych lożków, może jakieś tornado, zobaczymy. Zanim to jeszcze wezmę sobie gdzieś podmienię klejnocik, zobaczę tylko gdzie tutaj najlepiej byłoby to zrobić. 354, 352, chyba że jakiegoś epika mam w tornadzie blisko. Nie, epik chyba tutaj akurat był na tym, więc dobra, to sobie wrzucę w takim razie klejnot nowy tutaj. I tu mam jeszcze jakiś do Barbara, 397, dobra, to niech będzie tutaj na przykład. I myślę, że jest w porządeczku. Tutaj wszystkie itemy czekają do toalety, także one na razie tutaj w ekwipunku mi zalegają. I dobrze, zanim jeszcze lożka zrobimy, tak chodzi o pupile, proszę Państwa, to dzisiaj mam do złapania właśnie teraz, niedziela noc jest, jak to nagrywam, więc na szybkości bym musiał znaleźć sobie Nigdylandię. Zobaczymy, czy uda się trafić to dosyć szybko. Dobra, i mamy Nigdylandię nawet w dwóch lokalizacjach. Wezmę sobie na przykład tą i proszę bardzo, pupil z ziemi jest. Nie wiem, czy już bonus mi tutaj wliczyło z tego pupila, czy nie, ale w każdym razie sobie go teraz odbieram. Przy okazji atak dajemy sobie tą ziemią. Tu mogę rekiny nakarmić. I jest gitarka, tak to wygląda. W tym momencie statystyki sobie jeszcze podboostuję tutaj za tego golda, co mam. 24 razy mniej więcej w tą inteligencję mogę sobie kliknąć. No i chyba możemy przejść do tych lożków. Ewentualnie, a tu mogę do kociołka. Dobra, to damy do kociołka. To sobie rozmontuję.
Może jeszcze brońkę raz ulepszę. I dobra, chodźmy na tego typa. Ewentualnie portal, jeszcze jest szansa, że na strzała padnie. Ale nie, dobra, z portalem się wstrzymam, bo możliwe, że jeszcze postać sobie troszkę wzmocnię po tej awce i tak dalej. A szkoda, jakby miało zostać w portalu na przykład 5% czy coś takiego i byłaby lipa. Dobra, pierwszy przeciwnik z najtrudniejszym procentem, niecały jeden, siedzi. No może ten jeden był, jak złapałem pupila i coś tam podbiłem. Także spoko. Za niego był Epic, tutaj widzę za każdego jest. Jakiś hełmik, zobaczmy. Fajna runka bardzo, fajne statystyki ogólnie. Aczkolwiek to sobie nie będę podmieniał, no bo to aż takiej dużej różnicy nie ma. Podobny hełm właśnie do Barbara trafiłem wcześniej i mu podmieniłem. Kunegunda ma w zasadzie też podobny. I najbardziej by się opłacało trafić go do Mariusza, więc zaryzykuję do toalety i do Mariusza trafiłem. Także cieszy mnie to bardzo. Zrobimy sobie odzysk klejnotu, miejsce na klejnot, pyk, pyk. I jest git. Dobra, przechodzimy do strefy mroku. No i tutaj dwóch. Pozwólcie, że przypomnę sobie procenty na szybkości. Na smoka mamy 3% i potem ostatni to będzie 1%, także troszkę ciężej, podobnie jak ten z 13 piętra. Ale olbrzymi smok powinien dosyć sensownie paść. Tutaj kurczę, już klejnotów troszkę nakopałem, ale nie chce mi polecieć kluczyk do tego lochu. Tak myślę, że jednego gema mogę sobie w kopalni skipnąć, ewentualnie dwa i zobaczymy, czy uda się, żeby poleciał. To jeszcze zrobię przed tym, bo tutaj sprawdzałem na pierwszego mam 3% bodajże, a na drugiego chyba 1. W każdym razie na pewno się opłaca zrobić przed tym. Także dobra, dwie szanse, myślę, że będzie ok. Pierwszy skip 28 mnie tutaj kosztuje grzyba. Ok, mały klejnot na wytrzymałość. Dajemy drugie podejście. Ile teraz kosztuje w ogóle gem? 29 grzyba. To nie tak źle, tak szczerze mówiąc. To mogę jeszcze trzeciego sobie skipnąć. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Albo do 3 razy plecak pełen. Dobra, 340, 347. Niestety małe poleciały, więc możliwe, że nie będę miał gdzie tego wrzucić. Chociaż właśnie Mariusz ma tutaj braki z tymi klejnotami. 179, łoboziu. Dobra, to jednak nie będzie aż takiej lipy. I to jednak się przyda. Dobra, masz więcej wytrzymałości. I chyba będzie git. I tu jeszcze sprawdzę tylko itemek. 328, teraz poleciał właśnie itemek pod Barbara, ale runka i tak gorsza w sumie, więc nie żałuję tej zmiany.
Jeszcze jednego chciałem skipnąć, zobaczmy, ostatnia szansa na dzisiaj. I niestety nie. Niestety nie, coś nie chce lecieć, szkoda. Nie oddaję tak samo jak ataki, także twierdza dzisiaj do bana bym powiedział. Ale za to może oddadzą kostki i hazardzista, zobaczymy. Dobra, jeszcze jeden gemik bym podmienił. 3, o, 2, 5, 4 tutaj jeszcze mam. Dobra, no to Mariusz w takim razie mocne wzmocnienie. I to powinno mi tutaj ułatwić z tym duchem wulkanu. Zaryzykowałbym stwierdzeniem, że teraz też po wbiciu tych dwóch poziomów mogę mieć około 1,5%, może nawet więcej troszkę. W każdym razie już sprawdzać tego nie będę. I proszę bardzo, chwilę później już dosłownie 263 poziom. Wszystkie lochy ze strefy mroku póki co zrobione. Tutaj w ogóle jak sobie zejdziecie na dół, to macie takiego ludzika, wojownika, który właśnie stoi przed tymi lożkami. Spoko w sumie. I mamy, bardzo fajny itemek. Tutaj przed chwilą klejnot wrzucałem, ale no zdecydowanie chcę go wyciągnąć do takiego itemka. Sam bym taki przygarnął, bo ja mam pas no troszkę słabszy i z taką runką 2% do HP bym przyjął. A jak o runkach już mówię, to wezmę sobie tutaj, kliknę troszkę tej areny. Jeszcze będę musiał zresetować dzisiaj przed spaniem, sobie to poklikać, bo już mam drugie tyle, także to na pewno się opłaca. I dobra, 263 poziom. To zróbmy sobie mały przerywnik i przeklikajmy sobie koła. Zobaczymy, co z koła dzisiaj poleci. Oby jak najwięcej surowców. Dusze też w sumie spoko, żeby te podziemia troszkę ruszyły. Ale główny priorytet mam właśnie na surowce, a zobaczymy. Golda też trochę wpadnie, więc fajnie. A kołem wiem, że się powinno kręcić na sam koniec. Możliwe, że jeszcze jakiś poziom wbiję, ale to będą na tyle małe różnice, że po prostu stwierdziłem, że sobie zakręcę teraz, żeby no był jakiś przerywnik między tymi lochami i tak dalej. Dobra, to też mogę sobie rozmontować. Reszta itemów jest git. I dobra, goldzik znowu tutaj w statystyki. Znowu w inteligencję myślę full pójdę. Dobra. I kostki. Mogę kostki też zagrać. Nie wiem, czy mam coś na jakość przedmiotu. Tu mam jeden. Tu mam drugi. Dobra, starczy, bo teraz to i tak dużej różnicy nie zrobi na tym etapie. Więc sobie zostawię tak jak jest. Więc sobie zagrajmy. Ok, są dwa drewna. Niestety trzeciego nie było. Tutaj troszkę drewna jest. O, i szansa na epika. Jest epik. Głowa na wszystkie cechy. To minus, ale 275. Ok. Ok, i tak będzie miała swoje zastosowanie. Także to jest spoko. I chciałem sprawdzić tylko w twierdzy, czego mam więcej. Wezmę sobie, odbiorę. I generalnie bardziej w drewno muszę celować. Także to na pewno pomocna informacja.
Więc generalnie celuję w epiki, jest szansa na broń. Broń teraz by mi się bardzo przydała. Jakaś nowa z dobrym rozrzutem. Ale kurczę nie ma, okej. A jak nie epiki, no to głównie drewno. Dusze 3, dobra, no jak już 3 dali, no to zaryzykuję 24, więc było warto.
Może następnym razem się
I jestem już w połowie tutaj tych rzutów. Fajnie by było jeszcze jakiegoś epiczka trafić. Najlepiej broń właśnie, ale no szczerze wątpię, że uda się trafić broń. Epic 1 może, ale broń to ciężko. A zakręcę wszystkim.
Może następnym razem się
Dobra, kamień. Nie ma kamienia. Kryształ no wezmę już z racji eventu. Normalnie bym nie brał raczej, ale... Dobra, i ostatnia próba. Szansa na drewno. Nie ma. Szkoda. Przypominam, jak ktoś nie wie, że w przyszły weekendzik... Tak, w przyszły weekendzik jest event twierdzy, więc to będzie fajna okazja, żeby sobie zebrać surowce właśnie za zadania w karczmie. Więc póki możecie, to podbijajcie twierdzę sobie jak najwyżej. Nawet skipnijcie sobie podbudowę salki rycerskiej, tylko podbijcie sobie właśnie poziom twierdzy, żeby dostawać więcej surowców z koła, z kostek i właśnie za zadania. Ja tak się zastanawiam, zobaczę, kiedy nazbieram te surowce na 15, bo jak to będzie blisko weekendu, to sobie chyba puszczę twierdzę na 16. Wezmę ją tam, skipnę prawdopodobnie i żeby tych surowców więcej trafić. Taki mam plan. Aczkolwiek zobaczę, jak będę stał z grzybami i w ogóle jak to wyjdzie. No, także tyle. Kostki to mamy zrobione. Wezmę sobie, odbiorę też, zobaczę. No za dużo nie ukręciłem dzisiaj, także średnio jak o surowce chodzi też. No i co? Chyba trzeba wrócić do lożków, proszę Państwa. Od razu też ataki sobie w pupilach skończę, bo później zapomnę jeszcze i dopiero by było. Portal, dobra. Wezmę sobie, przeładuję na SFToolsie, bo troszkę się zmieniło, także czas zaktualizować procenty. No i wygląda to następująco. Mogę sobie zrobić jedno piętro wieży na pewno, bo tutaj poleci jakiś epik. Nordyccy bogowie, smoczy skarbiec, szkoła magii, Hemoridor. Także coś tam do klikania jest. Dobra. Także chodźmy tutaj, zacznijmy sobie od tego pewniaczka. Jakiś epiczek darmowy, dosłownie można powiedzieć 11%, czy ile tam było w tej wieży. Poleciał naszyjnik, no nie do końca mnie to satysfakcjonuje, aczkolwiek patrząc na runkę to się wydaje być dosyć spoko. I patrząc na itemy innych zawodników, no to faktycznie nie jest taki zły. Co mnie troszkę przeraża, że mam takie kiepskie itemy. Na pewno przydałoby się tą podbić, ulepszyć. Dobra, lecimy dalej. Smoczy skarbiec tam był na liście na pewno. Oprócz tego Hemoridor. I dalej nie pamiętam. Możemy po tym przejść w sumie do Tornada na przykład. Myślę, że będzie spoko. No i tak się zastanawiam, kurczę, czy nie dać jeszcze jednej szansy w tej kopalni klejnotów. Może teraz by się udało.
Jeszcze czwarte podejście na wykopanie gema. A jak nie, no to już faktycznie dalej nie będę się łudził, no bo też nie ma sensu wywalać tyle grzyba. No i nie chcę polecieć. A szkoda, szkoda. Dobra, za to mam nowy klejnocik. Wezmę go chwilowo zostawię, bo zobaczę, czy nie będę miał jakiegoś itemka do Barbara. No i popróbujmy troszkę tornado, czy coś tu pójdzie. Nawet coś idzie. Nawet coś idzie, plus eventu Kowala, że można sobie to rozmontowywać. No i to mi troszkę zawadza jednak ten klejnot, więc może go gdzieś jednak wrzucę. Najlepiej będzie chyba tutaj, do tych gaci, dobra. I wracamy do tornada. No to chociaż do jednego epika bym chciał dobić. Mam nadzieję, że się uda. Troszkę expa też by wleciało. No jakby jakiś dobry epik wleciał, to na pewno też by coś tam pomógł. Tutaj już widać epik na horyzoncie, więc jeszcze trzech przeciwników pokonać i będzie zdobyty. Generalnie, jak chodzi o event Świętego Patryka, no to dzisiaj totalnie nie oddał, jak chodzi o te kostki i właśnie kręcenie ABWW. Ostatnio na stream jak rzucałem, no to troszkę lepiej to wyszło, aczkolwiek no dzisiaj jest tak jest. No i właśnie, co do streamów, to zapraszam na Twitcha, bo niedługo tylko tam będę streamował, na YouTubie już nie. Także miło mi będzie, jakbyście tam zajrzeli i dali tego followka. Dobra, i dostałem dwa razy buty na inteligencję 330 i mogę je sobie wziąć. Plus 50 cech, proszę Państwa. To mi się podoba. Także miejsce na klejnot, odzysk klejnotu. Tu wrzucam, od razu lepszą na plus 6. A drugie 327. No mogę dać Kunegundzie, ta inteligencja się zamieni na zręczność, ale jak sobie spojrzymy na ich buty, to zdecydowanie bardziej się opłaca wrzucić do toalety i tym sposobem mam nowe buty do Barbara. I teraz by mi się przydał właśnie ten klejnot, o którym mówiłem. I zrobię tak. Ja albo dostanę na siłę, albo dostanę kluczyk. Albo na wytrzymałość, co w sumie też nie jest takie złe. Mogę mu tak naprawdę dać. No, dam Barbarowi. Niech ma chłopok. Dobra, i pytanie, czy coś jeszcze chcę tutaj podekspić? Spróbuję jeszcze tornado, może jednego epika. Tutaj widzę, wojownik też dosyć szybko spadł, więc coś tam idzie poklikać jeszcze. 264 poziom prawdopodobnie jest do wbicia, więc czemu by tego nie zrobić? Najbardziej magów uwielbiam, nie? W tych lochach, tutaj w tornadzie, wszędzie, bo oni tak szybko padają. A innymi klasami to bym się męczył. A bardzikiem widzę maga, to się cieszę. Także fajnie, fajnie, bo troszkę inaczej.
Dobra, znowu itemki do rozmontowania. Jeszcze mam nadzieję, że troszkę itemków mi wpadnie z karczmy, żeby właśnie te 15 rozmontowań zrobić. Bo to właśnie dobry evencik na zebranie sobie dosyć sporej liczby surowców. Dobra, i to jest nietoperz. Nie wiem, czy ten nietoperz nie jest jakimś blokiem. Takim mniejszym, jednak nie. Rabuś też padł od razu, poziom 264. I za tego lawopluja bym miał już epika, więc to po co przyszedłem tak naprawdę. Także dajmy jeszcze szansę, jeden epik wleci. Może broń, może tym razem broń. A jak nie, to na pewno mam jeszcze jakiś itemek, który koniecznie bym musiał podmienić. Także zobaczmy, co lawopluj wypluje. Oby nie lawę. Dobrego epika poproszę. Dobra, lawopluj kliknięty. Pytanie, co za epik to był? Brońka. To była brońka, proszę Państwa, plus 41 obrażeń. I patrzcie, jaki rozrzut, no proszę, proszę. Lepsza runka, no, no, no. Lawopluj, ładnie tutaj wypluł. I też taki smok, który w pewnym sensie tam lawą pluje, można podciągnąć. Myślę, że to się tutaj łączy ładnie. Dobra, miejsce na klejnot na pewno. Nie rozmontuj, tylko odzysk klejnotu. Tak, tak. Brońkę na razy 6. No i ja tutaj chciałem kończyć, a z taką nową brońką to ja wam powiem, że trzeba znowu wrócić do pana pingwina. Trzeba zapytać, panie pingwinie, co ja mogę tutaj zrobić ze sobą, ze swoim życiem? Także zobaczmy, co pan pingwin powie, jaki los nam wywróży. Kręci się, kręci i przepowiedział. Co nam pingwin przepowiedział? Patrzę sobie te lożki, co tam troszkę więcej expa, więc tak od dołu zacząłem. 13 piętro, niestety te procenty troszkę małe nadal. Tutaj szkoła magii. A, tą szkołę magii w ogóle miałem zrobić. Smoczy skarbiec. No tak tematyka tego ognia. Broń dostałem w sumie głowę smoka, więc to fajnie byłoby zrobić chyba. Tu jest jeszcze wieża. Więc może to bym sobie zrobił, tak myślę. I na tym bym mógł dzisiaj skończyć. A reszta na streamka albo na kolejny odcinek, zobaczymy. Także dobra, po kolei lecimy. Pewnie tutaj będę zaglądał, bo wszystkiego nie spamiętam. Ale tak, Nordycy, Hemoritor, Szkoła Magii, coś tam, coś tam, te smoki, tego typu. Dobra, teraz wezmę portal do piekieł, bo czuję, że jestem w stanie go zrobić. Jestem, dobrze, idealnie. Zawsze te bonusiki troszkę podbite, co znaczy, że procenty również, więc spoko. I dobra, mam sklerozę, zapomniałem, co było pierwsze. Nordyccy bogowie, <laughs> przepraszam bardzo. Nordyccy bogowie są tutaj oczywiście. Także lecimy z Heimdallem. 11%, także raczej bez problemu.
Pyk, proszę bardzo. Hemoridor, Hemoridor tutaj. Króla, walka z królem. Król tym się teraz kojarzy tylko z królem kebabu. Ostatnio właśnie na TikToku, na YouTube Shortsie pokazuje się ten kebab spod Warszawy, z Radzymina, Radzymin, jakoś tak. Na pewno kojarzycie tego ziomka, co mówi, czy dacie radę zjeść talerz 5 kilo? No, także to tak mi się skojarzyło z tym królem właśnie. Jakby ktoś pytał, ale nikt nie pytał, więc przejdźmy do szkoły magii. Kapelusz gadki, proszę państwa. Zobaczymy, dokąd on mnie wyśle. Wyśle mnie do kolejnego lochu od razu, także to mnie cieszy bardzo. Dalej mamy króliczkę. Króliczka i potem dwa razy smoczy skarbiec. No dobra. Jak tak kapelusz mnie wysłał, to trzeba się posłuchać. A, to jest ten podrabiany króliczek wielkanocny. I też od razu poszedł. I to jest z kolei jakiś pierścień 330. Mocny, mocny. No, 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 no. Miejsce na klejnot. Odzysk, pyk, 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 rozmontuj. Dobra, i smoczy skarbiec. Tutaj dwóch przeciwników. Jeśli padną dosyć szybko, to jeszcze mogę się pokusić o kolejne piętro szkoły magii, bo chyba na to tam było niecałe 2%, więc to bym mógł spróbować. Aczkolwiek chyba odpuszczę już. Tutaj widzę, że troszkę już grzyba schodzi na szalonego pupila. A tutaj jest ten smok, potem jest kolejny smok. No i potem jeszcze grzybki na awkę pójdą. Może na jakąś arenkę. Także generalnie grzyby się przydadzą. No i generalnie też na ulepszenie areny codziennie tam z 200 schodzi. No chyba że akurat skipy się trafią. W każdym razie no te grzyby są niestety potrzebne cały czas. O, drugi padł szybciej. Więc fajnie. Boki sobie chcę podbić też. To sobie zrobię za sianko z awki. To jeszcze dzisiaj będę tą awkę klikał, ale to już po odcinku. Na ręce pyk, niszczę z nową bronią. Który jestem w rankingu w ogóle? 314, ok. Czyli tak dosyć stabilnie bym powiedział. Dobra, to chyba większość rzeczy mam zrobione. Tutaj portal gildii, jakieś obrażenia. Sobie odbieram to. I co tu jeszcze mam? Piwko, tutaj jakieś random te nie do zrobienia. Arenka, dobra. No to myślę, że to będzie wszystko w takim razie. Poziomu się troszkę udało podbić. Być może jeszcze 265 wbiję z awki, ewentualnie sobie z tornada dobiję. Zobaczę. W każdym razie ode mnie dzisiaj to na tyle. Także dzięki za oglądanie. Na razie, siemanko.